Chcesz poprawić wyniki bez dodatkowego treningu? Naukowcy odkryli, że samo wyobrażenie ruchu potrafi zmienić twoje ciało tak, jak prawdziwy wysiłek fizyczny. Wizualizacja to nie magiczne myślenie. To proces neurologiczny, w którym mózg symuluje działanie, zanim je wykonasz. Dla niego nie ma różnicy między wyobrażeniem a doświadczeniem. Aktywują się te same obszary kory ruchowej, jakbyś naprawdę ćwiczył. Psycholog Guang Yue z Cleveland Clinic przeprowadził badanie. Jedna grupa wykonywała ćwiczenia siłowe przez 2 tygodnie, a druga tylko wyobrażała sobie ten trening. Wynik? Grupa mentalna zwiększyła swoją siłę aż o 13%, bez ruszania mięśniem. Ich mózgi wysyłały sygnały do neuronów motorycznych, które wzmocniły połączenia nerwowe. Podczas wizualizacji aktywują się obszary mózgu odpowiedzialne za planowanie ruchu, koncentrację i motywację. To tworzy tak zwany ślad neuronalny, gotowy wzorzec, który ciało później realizuje szybciej i precyzyjniej. Sportowcy, muzycy i chirurdzy od lat używają tego mechanizmu do poprawy wyników. Więc zanim powiesz sobie nie dam rady, spróbuj to zobaczyć. Mózg musi najpierw uwierzyć, zanim ciało wykona. A czasem największy postęp zaczyna się nie na siłowni, tylko w głowie.